Ta całe jakby rozbudowanie akcji w pierwszym akcie, które dochodzi do takiego wielkiego finału, który jest Te Deum, z przepiękną muzyką, z efektami dzwonów, e, armaty i w ogóle ta, ta wojna, ten, to zwycięstwo, te, te, ta chwała Bogu, to bluźnierstwo i ta miłość i pożądanie, wszystko się spotyka w jednym miejscu, ale nie wiemy, dokąd idzie dalej, więc tutaj jest przerwa. Mm. I teraz po przerwie jesteśmy dalej i dalej to rozbuduje się jeszcze, jeszcze bardziej, aż kulminacyjnym punktem, gdzie Tosca już się poddała. Ona powiedziała, już nie mogę po prostu. I w tym momencie zaczynamy negocjacje na temat uratowania swojego ukochanego. I te negocjacje to już schodzimy już w dół, aż oczywiście jej plan, który jej się wydawało, że jest dobry, że uda się wszystko, tak samo jak Cho-Cho-San w Madame Butterfly. Też jej się wydawało, że jest dobrze. Jeżeli ożeni się z Pinkertonem, ona jest w Japonii, jest gejszą. Jej cel także był wyjść z tej Japonii, po prostu wyjechać. No gdzie wtedy? Do Stanów Zjednoczonych oczywiście. E, Dostajemy green card, jesteśmy legalni, bo mam męża Amerykanina, ale jednak ten plan się nie udaje i na końcu po prostu, no jak u Pucciniego, poza jednej opery to jest śmierć.
Maestro, jak pan tak apetycznie to analizuje, to rodzi mi się, zrodziło mi się natychmiast pytanie, czy pan znajduje w Tosce momenty współczesne historii polskiej, czy historii Europy, czy historii świata, bo te wszystkie namiętności od czasu, gdy Puccini napisał operę, gdy powstało libretto, cały nam czas towarzyszą. Dalej są wyzwania wolnościowe, dalej są potężne namiętności, spiski polityczne potężnej. Nie kończą się być może tak dramatycznie, ale jednak wszystko upada. W tej chwili nie obserwujemy historii z dobrymi końcami. Cały czas przebywamy w cieniu wojen, kataklizmów, chorób, epidemii w tej chwili, czy też walki z ociepleniem klimatu. Czyli Tosca cały czas się dzieje.
To prawda, właściwie to jest, to jest przykre, jakby patrząc na to też pod względem jakby socjologicznym, pod względem politycznym, pod względem światopoglądowym, tak właściwie, dlaczego my robimy sztukę? I to jest właściwie to jest głębokie filozoficzne pytanie. Więc dlaczego zawsze zastanawiam się nad moim zawodem? Czy to jest dlatego, żeby rozbawić ludzi, żeby było piękna muzyka i, i po co jest ta piękna muzyka? Bo piękna muzyka także jest w innych, jakby Mozart pisał piękną muzykę. Oczywiście to była głęboka muzyka także, bo jestem jakby wielkim, bym powiedział, współcześnie fanem Mozarta. Ale, ale jakby ta muzyka jest zastąpiona czymś innym te, w tej chwili. Jeśli no, patrzymy na muzykę popową, tak? Czy jaką ma misję? Ma misję rozbawić ludzi, tam, ale muzyka wyższa, muzyka klasyczna, tak zwaną potoczną, nie, ma misję nie tylko estetyczną, ale także jakby, żeby otwierać oczy ludzi. Po prostu to Puccini pisał już o tym, co pan redaktor mówi, co przeżyjemy teraz w tej chwili. Dlatego mówimy o temacie, który jest uniwersalnym. A my przechodzimy do teatru, oglądamy takiego dzieła i nie mamy wniosków potem. I to jest bardzo smutne, że ludzie, którzy wychodzą z, ze sztuki i nie mają przemyśleń na, na swoim życiu, nad swoim, inaczej byśmy unikna, uniknęli wszystkich wojen, uniknęli wszystkich nieporozumień. Jakby ta, wszystkich wielkich artystów, nie mówię, że tylko Puccini, także Verdi, także Shakespeare, także nie tylko w, mu- w muzyce, także w literaturze, czy w, czy w malarstwie, czy w, w rzeźbiarstwo. Mówię, to jakby ta misja jest, staje się jakby ten, ta muzyka, ta sztuka staje się jakby językiem, bo ona jest językiem, bo nuty to są, to są język, ale jak używamy ten język i jak to zaplanujemy, żeby po prostu dać ideę. Jeden wielki dyrygent polski, który niedawno zmarł, mi powiedział raz, jeżeli nie masz nic do powiedzenia, to nie bierz kartki do pisania. Więc mimo to, że może napiszesz bardzo dobrą muzykę, ale jeśli nie ma treści, a ta treść, właściwie ta uniwersalna treść jest bardzo ważna. Więc co pan redaktor mówi, że my przeżywamy to w tej chwili tak, to, to, to jest filozofia niczego, to jest wielki powrót, który cały czas po prostu wracamy do tych samych problemów. Mamy inną technologię, więc mamy inne rozwiązanie, ale jakby to cały czas konsekwencje są te same. I tak mamy pierwszą wojnę światową, i tak mamy drugą wojnę światową i nikt nie wyklucza niestety trzecią wojnę światową, obserwując sytuację na przykład na Bliskim Wschodzie, obserwując sytuację w Afganistanie, czy w ogóle gdzie indziej na świecie. Żyjemy też czasami w taką, takim, takim bąblem, takim bąbelku, że po prostu nie, myślimy, że, że wszystko jest dobrze, że mam komputer, mam za co żyć, mam co jeść. I właściwie Polska jest takim krajem, bardzo przykładem tego wszystkiego, że wszystko można stracić w jeden moment. Po prostu patrzymy na historię Polski, gdzie jakby ten kryzys, ja mówię jako Libańczyk także i jako Polak, tak? Bo patrzę na polskie, na historię Polski, patrzę na co się dzieje w Libanie teraz i jakby to widzę bardzo dużo podobieństwa i nie uczymy się od siebie nawzajem, żeby unikać takich rzeczy, żeby po prostu mądrze wybierać, żeby mądrze działać, żeby być, no to, to jest trochę naiwne, bym powiedział, dobrymi ludźmi, ale to nie jest naiwne, bo to jest prawdziwe po prostu, jak nie krzywdzić nikogo, ale gdzie jakby wolność jest i mówimy tutaj o wolności w drugim akcie w Tosce, ale gdzie się kończy wolność, kiedy dotykam wolność drugiego człowieka i tutaj ludzi w tych naprawdę w mediach społecznościowych, w ogóle wszędzie już straciliśmy ten Tą granicę, bo wszystko ma swoją granicę, nawet wolność, bo jeśli moja wolność będzie wchodziła w wolności drugiego człowieka, to jest ta granica, gdzie nie mogę ją przekroczyć z szacunkiem dla drugiego człowieka. Wszystkie te elementy są właściwie w operze Toski, ale trzeba naprawdę głębiej patrzeć w każde słowo, w każdą nutę, w każdym temacie. Puccini był wielkim kompozytorem i naprawdę bardzo mądrze opisał tą partyturę.
Bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że wzbudziliśmy potężny apetyt na intelektualną przygodę we Wrocławiu. Maestro Bassem Samir Akiki, dyrygent, który poprowadzi premierę Toski, mówił o swojej pracy, o swojej filozofii i mam nadzieję, że to wszystko usłyszymy właśnie już niebawem ze sceny Opery Wrocławskiej i zrozumiemy i postaramy się zrozumieć. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję również.